To już trzeci odcinek serii mocnych kryptowalut pod hossę, także dziś przejdziemy do najbardziej ryzykownych projektów, ale i z największym potencjałem wzrostowym. Jako pierwszy projekt biorę bittensor tao, który pewnie wiele osób na tym kanale zna, bo trochę o tym filmów nagrałem. Jest to moim zdaniem najlepszy projekt z całego trendu AI, na który jak wiecie mocno stawiam, dlatego jest to aktualnie druga największa pozycja w moim portfolio zaraz po Bitcoinie. W dużym skrócie bittensor to sieć wydobywcza podobna do Bitcoina, która oferuje odporny na cenzurę dostęp do zdecentralizowanej sieci modeli uczenia maszynowego. Ma tokenomię jak Bitcoin, mocny team, jest możliwość stakingu, przez co wspieramy ekosystem i zarabiamy 20 parę procent yieldu rocznie, a społeczność jest niewiarygodnie mocna. Powstały już na nim modele AI, takie jak chatboty, modele generujące obrazy czy nawet muzykę i ciągle powstają nowe. Jeszcze tylko zaznaczę, że na CoinGecko i CoinMarketCap macie nieaktualną kapitalizację i wykres, dlatego patrzcie na stronę Tao Stats, gdzie macie wszystkie potrzebne dane. Projekt nie miał jeszcze hossy, także potencjał do wzrostów jest naprawdę duży, w szczególności patrząc, jak dobrze w tym okresie performuje, aczkolwiek uważaj, aby nie pakować się na górce. Drugą kryptowalutą będzie gmx, czyli zdecentralizowana platforma do handlu kryptowalutami działająca na sieci Arbitrum i Avalanche. Wiem, że DEXy miały już swój moment w przeszłości, ale trzeba się zastanowić, kto najbardziej benefituje podczas hossy. Odpowiedzią jest, że wcześniej inwestorzy oraz giełdy, które zarabiają na wolumenie. Także jest to mój kolejny bet, tak jak przy warstwach drugich, czyli że ten trend zyska w środkowym i końcowym etapie hossy, kiedy będą kręcone największe wolumeny i za tym idące przychody. A jak już mówimy o przychodach, to stakując tokeny gmx dostajemy 30% opłat z platformy. Także jest tu realny yield, a nie wykreowany na samej inflacji jak w wielu projektach. Co widocznie działa dobrze, bo aż 70% tokenów jest zablokowanych na stakingu, co oznacza znacząco zmniejszoną podaż. Token ruszył w połowie poprzedniej hossy i przez całą bessę bardzo dobrze się utrzymywał i większość tokenów jest już w obiegu. Dodatkowo gmx jest największym protokołem na sieci Arbitrum, także jeżeli token ARB złapie trakcję, to gmx również powinien na tym nieźle zyskać. Kolejną kryptowalutą będzie Gains Network, która również jest zdecentralizowaną platformą do handlu krypto, tylko tutaj mamy mniejszą kapitalizację, także większy potencjał wzrostów i większe ryzyko. Działa to na podobnej zasadzie, bo około 30% opłat z platformy idzie dla stakujących, choć tutaj porównując jest ich o paręnaście procent mniej, bo 62%, aczkolwiek nadal jest to dobry wynik. Gains Network jest również na sieci Arbitrum, ale zamiast Avalanche ma Polygon, co dla mnie jest lepszym i bardziej perspektywicznym wyborem. Na gmx zrobiono 4 razy większe opłaty niż na gns, ale co do zysku to jest to tylko 2,5 raza. Jednak token Gains Network ruszył 2 miesiące później, więc trochę mniej hossy zaznał, ale również dobrze sobie radził podczas bessy. Następnym projektem będzie Celestia, której token ruszył tydzień temu. Jest to pierwszy modularny blockchain, czyli bardzo świeża technologia i przez to ciężka do wycenienia, ale również nie ma jeszcze określonego sufitu.
W dużym uproszczeniu łańcuchy modułowe są podobne do łańcuchów warstwy drugiej na Ethereum. Zasadniczo jest to jeden łańcuch bloków z różnymi warstwami obsługującymi różne zadania, czyli np. wykonanie, rozliczenia i dostępność danych, zmniejszając w ten sposób obciążenie jednej warstwy. Czyli tak po ludzku jedna warstwa nie robi wszystkiego, tylko łańcuch jest podzielony na ich parę, gdzie każda ma oddzielną funkcję. Jako plusy jest tu na pewno mocny team, bardzo dużo partnerstw, a firmy, które w to zainwestowały, są również nie byle jakie, bo jest to na przykład Coinbase, Spartan czy Binance Labs. Jednak tutaj problemem jest to, że tokenomia mocno faworyzuje tych początkujących inwestorów. Aczkolwiek te wszystkie torby będą oni mogli zrzucić dopiero za rok, bo wtedy będzie odblokowanie tych tokenów, także do tego momentu nie będzie większej podaży, oprócz ludzi, którzy dostali airdrop, choć na razie widać, że nie sprzedają. Jest to pewnie zrobione specjalnie, aby ci inwestorzy z fazy seed czy rund prywatnych mogli to opchnąć, kiedy już zacznie się hossa i będzie wystarczająca płynność, a do tego momentu spekulanci wyniosą im cenę. Kolejnym wartym uwagi projektem jest Radiant Capital, czyli platforma pozwalająca pożyczać tokeny pod zabezpieczeniem na wielu łańcuchach. Sama platforma oczywiście zarabia na pożyczkach i opłatach, a głównym konkurentem w tej niszy jest Aave, mający około 13 razy większą kapitalizację, jednak znalazłem trochę opinii, że platforma od Radiant Capital jest znacznie bardziej przyjazna dla użytkownika. Nie było teoretycznie żadnego finansowania i sam team sfinansował ten projekt na starcie sam, także duży plus. Choć przy tokenomii wzięli aż 19% dla teamu, także zrobili coś za coś. Radiant jest aktualnie największą kryptowalutą do pożyczania na sieci Arbitrum, ale obsługuje również Binance Smart Chain i Ethereum. Dodatkowo budują interoperacyjność międzyłańcuchową na Layer Zero, czyli projekcie, którego token niedługo powinien się pojawić i może wywołać sporo szumu dookoła jego ekosystemu. Współpracują również z Chainlinkiem, o którym ostatnio jest bardzo głośno, oraz Lido. Mimo małej kapitalizacji zapłacili za audyty, czym zyskali w moich oczach dodatkową wiarygodnością. Token ruszył w bessie, lecz mimo tego bardzo dobrze performuje. Radiant nie zaliczył ostatnio tak dużych wzrostów jak niektóre kryptowaluty, także jest on aktualnie od nich bardziej atrakcyjny cenowo pod względem inwestycji. Przedostatnią kryptowalutą będzie Nakamoto Games, czyli platforma do gier blockchain bazująca na systemie Play to Earn działająca na sieci Polygon. Co do tych gierek, to mało osób w nie gra, chyba że jest jakiś event, na którym można zarobić. Jest to trochę taka wyspa gier, na której grałem za dzieciaka, ale w czasach kryptowalut, gdzie dodano rywalizację o nagrody. Generalnie idą oni w jak największą ilość gier, a nie w ich jakość. Na początku uważałem to za coś mocno średniego, ale jest parę argumentów, które prognozują sukces tego projektu. Po pierwsze, społeczność jest niesamowicie zaangażowana i jeżeli się to utrzyma, to w hossie będą darmowym marketingiem. Po drugie, w niedługim czasie uruchomią te gry na Telegramie, czyli aplikacji mającej 55 milionów aktywnych użytkowników dziennie. Po trzecie, kiedyś czytałem, że ponad 80% graczy Axie Infinity grało na telefonach, co było głównym czynnikiem tak dużego sukcesu Axie. A właśnie Naka planuje wprowadzić niedługo wersję mobilną i wtedy te słabe gierki mogą stać się zaletą, bo pójdą na większości telefonów.
Dodatkowo aktualnie pracują nad Nakaverse 2.0 na najnowszym silniku Unreal Engine 5, dzięki czemu jeszcze wpisze się w trend Metaverse. Także sam projekt jako gry uważam, że jest słaby, jednak to, jak dobry mają marketing i naganiającą społeczność, jest znacznie ważniejsze w hossie. Niestety tak jeszcze działa rynek krypto, że ważniejszy jest hype niż fundamenty, choć jestem w stanie sobie wyobrazić realnie grających w to speedrunnerów, bo dla tego typu graczy będzie to idealna platforma. Token wszedł na samym końcu hossy, także w słabym momencie, ale projekt przetrwał i zaczął łapać coraz większą trakcję. Nie jest on jeszcze listowany na największych giełdach, także mam nadzieję, że wstrzymują się z tym do momentu prawdziwej hossy. A kapitalizacja poniżej 100 milionów dolarów pokazuje, że jest jeszcze spory potencjał do wzrostów. Na koniec, jak już jesteśmy przy gamingu, to przedstawię Ci Seedify. Jest to platforma do launchpadów dla gier blockchain i metaversów. Jeżeli ktoś nie rozumie, o co chodzi, to dzięki temu możesz kupować jako pierwszy projekt po najniższych cenach i być takim wczesnym inwestorem. Także stejkując ich tokeny w zależności od ilości i ile osób weźmie udział, to tyle dostaniesz udziału w launchpadzie. Generalnie zwróciłem na to uwagę, ponieważ jest to najlepiej dająca zarobić platforma w przedwczesnym etapie inwestowania w ciągu ostatniego roku. Także pokazuje to, że muszą dobrze wybierać projekty, które się do nich zgłaszają. Kapitalizacja to tylko 60 milionów dolarów, gdzie do szczytu z poprzedniej hossy mamy aż 14 razy do zrobienia. To już wszystko na dzisiaj, także jeżeli doceniasz poświęcony czas na zebranie projektów i informacje o nich, to daj łapkę dla zasięgu i suba, aby nie przegapić kolejnych filmów. Pozdro!